Cześć, mam na imię Sławek, witam Ciebie w kolejnej lekcji Drupala. Dzisiaj dość nietypowo pokażę Tobie, jak aktualizować witrynę, jeżeli chodzi o moduły i o rdzeń samego Drupala, bo jak pewnie wiesz, Drupal się zmienia. Dzisiaj nietypowo dlatego, że będziemy to robić na jakimś projekcie testowym. Wyczarowałem go tak po prostu na szybko, byśmy mogli pokazać co, gdzie, jak i dlaczego trzeba zrobić, żeby nasz Drupal był aktualny. Wejdźmy więc na stronę testową. Jak pewnie zauważyłeś, jestem zalogowany w domyślnej stronie, nie ma nic wielkiego, ale w momencie, gdy wejdę w zakładkę Zarządzaj, mam informacje, które są w czerwonej ramce, że wystąpiły problemy w funkcjonowaniu witryny. Więcej informacji w raporcie o stanie witryny. Ja w ten raport sobie wejdę i jak widzisz, mam kilka właściwie problemów. Mam upload proces jest wyłączony, wersja bazy danych jest ok, ale mam nieaktualną wersję rdzenia Drupala. To może mi dość dużo powiedzieć, bo w tym momencie wiem, że mój rdzeń może być niestabilny. Wersja skórek i modułów jest nieaktualna i zadania Crona. Te zadania Crona poruszymy w innej lekcji, bo to tak naprawdę są zadania automatyczne, które ustawimy sobie w momencie, gdy będziemy coś chcieli wymusić już automatycznie w systemie. Jak zaktualizować samego Drupala? Jest to bardzo banalne. Wejdźmy sobie, powiedzmy, w nieaktualne wersję rdzenia. Jak widzisz, po wrzuceniu podstrony z informacjami mam powiedziane, że jest nowsza wersja Drupala 6.17. Mam moduły CCK nieaktualny, najnowszy jest tak naprawdę dedykowany, jest to wersja 6.27. FileField jest wersja 6.37, więc moja wersja 6.x-3.1 jest stara i tak samo moduł Views. Bardzo prosto możemy zaktualizować sobie Drupala. Weźmy więc standardowo na Drupal.org. Jeżeli chcemy, możemy moduły pobrać oczywiście z zakładki Modules, jednak Drupal jest bardziej inteligentny i nie trzeba się tutaj męczyć. Wystarczy tak naprawdę wejść, kliknąć sobie wersję naszego modułu i automatycznie przenosi nas na najnowszą wersję tego modułu z informacjami o tym, co jest zmienione. Od razu plik, który mam do góry, mogę sobie pobrać i go zapisać. Oczywiście zapisuję w domyślną lokalizację, już tego Drupala mam. W momencie, gdy zapiszemy, musimy przejść następnie do programu typu Total Commander czy inny program do przesyłania plików na serwer FTP. Pamiętamy, że pracujemy automatycznie na tym serwerze. Ja tutaj już wszedłem sobie w katalog główny i teraz, żeby zaktualizować Drupala, muszę oczywiście tego Drupala otworzyć, następnie zaznaczyć wszystkie katalogi i przerzucić je na lewą stronę w moim przypadku. Gdy już skończymy kopiować, wystarczy, że wejdziemy w naszą witrynę Drupalową. Tak naprawdę ja sobie tutaj cofnę, odświeżę.
I zobaczcie, że komunikat, jeżeli chodzi o wersję Drupala, już jest ok, nie ma najmniejszego problemu, jest wszystko aktualne. Teraz jak tak naprawdę zaktualizować sobie dany moduł? Bardzo prosto, weźmy po prostu tutaj moduł CCK, wybierzmy najnowszą, bezpieczną wersję i trzeba ją tak jak wcześniej pobieraliśmy Drupala pobrać, zapisać. Ja już sobie ten moduł zapiszę. Następnie musimy przejść do Total Commandera i analogicznie, ale tym razem zrobimy to troszeczkę inaczej, bo nie bierzemy modułu, nie rozpakowujemy tak jak wcześniej, po prostu nie wrzucamy go do Drupala, bo byśmy popełnili błąd, lecz przechodzimy w zakładkę Sites, Default, Modules i tutaj mamy katalog CCK, więc podmieniamy jego zawartość, klikając OK. Po skończeniu kopiowania przechodzimy następnie do naszego Drupala, czyli ten sam ruch, co wcześniej robiliśmy. Ja sobie cofnę, następnie odświeżę i zobacz, że moduł, który aktualizowaliśmy, czyli CCK, jest już aktualny. Te wszystkie ruchy musisz tak naprawdę wykonać do konkretnych kolejnych modułów, które są nieaktualne. Warto tak naprawdę to robić ze względu na to, że każdy moduł ma swoje, powiedzmy, luki, ma swój kod, który po aktualizacji może być zabezpieczony. Oczywiście w momencie, gdy wejdę sobie w zakładkę Zarządzaj, nadal będę miał ten raport. Mogę sobie tutaj bezpośrednio na stronę dotyczącej nowej wersji wejść. Także jak widzisz, dwa pozostałe moduły wystarczy zaktualizować i Twój Drupal będzie bezpieczny, będzie najnowszy. Nie tracisz niczego, bo tak naprawdę wszystko, co miałeś wcześniej w Drupalu, pozostaje. Te stabilne moduły, o których mówiłem, czyli jeszcze raz zobaczmy sobie w zakładce Zarządzaj, stronie dotyczącej nowej wersji, czyli moduł, który jest tak naprawdę przetestowany, tu ładnie widać moduł Views 2.11 wersja stabilna, zalecana i 3.0 alfa 3. W wersji alfa, jeżeli nie chcesz ryzykować, nie bierz. Najbardziej stabilne są te zalecane wersje, które automatycznie mówią, co tak naprawdę zostało poprawione w danej wersji. Z mojej strony dzięki za obejrzenie kursu. Warto zawsze przykładać się do aktualizacji swojego Drupala, by mieć go bezpiecznego. A ja zapraszam Ciebie na kolejną lekcję, gdzie pokażę pewne elementy, myślę, że przydatne również w konfiguracji dalszej Twojego Drupala. Pozdrawiam.